Dzień dobry, szanowni. Nie wiem jak wy, ale ja nie po raz pierwszy zresztą z ogromną radością obejrzałem transmisję uroczystości Święta Wojska Polskiego transmitowanych w Warszawie. Mam tak co roku zresztą od pewnego czasu, jak może każdy chłopak, który tkwi w każdym nawet 50-latku. To fajnie wygląda, te wszystkie czaka, te wszystkie szable, te wszystkie mundury, te komendy wygłaszane przez oficerów do swoich żołnierzy, te maszerujące pododdziały, tamte armaty i czołgi, i haubice stojące gdzieś z tyłu. Pamiętam zresztą, mam takie wspomnienie bardzo świeże zresztą jeszcze, mimo upływu czasu, kiedy jeszcze pracowałem w Telewizji Polskiej, miałem przyjemność prowadzić taki poranek TVP Info z warszawskiej Agrykoli. Tam w przeddzień defilady zebrały się wszystkie te ważne sprzęty, które brały w niej potem udział. I mogliśmy jako dziennikarze prowadzący ten program posiedzieć w tych rosomakach, w tych twardych, w tych leopardach, podotykać tej broni, która tam była zgromadzona. Naprawdę fajny moment. I taki no, ciepły sen każdego nastolatka, znów można było tym nastolatkiem zostać. Tym razem też zresztą obejrzałem tę uroczystość w takim nastroju, z pewną błogością, do chwili, kiedy zaczął przemawiać pan prezydent. Kiedy wszystkich już przywitał, trochę mu to zajęło. Swoją drogą ciekawa rzecz, kiedy prezydent Ameryki wita, to mówi ladies and gentlemen i to wystarczy. U nas trzeba przywitać wszystkich świętych. Choć jednej osobie nie przywitano, pana prezesa, pewnie go tam po prostu nie było. Wracając do naszych baranów. Kiedy już pan prezydent przywitał wszystkich i zaczął przemawiać, to nam po prostu zapowiedział, że zamierza zawetować ustawę lexTVN. Ustawę, czy nowelizację ustawy o radiofonii i telewizji. Inaczej nie potrafimy tych jego słów na razie interpretować. Ja się przyglądałem panu ministrowi Błaszczakowi, który stał tuż obok pana prezydenta i kiedy pan prezydent zaczął mówić o wolności słowa, wolności mediów, wolności gospodarczej, dotrzymywaniu umów, to zauważyłem, że pan Błaszczak zaczął dość szybko mrugać oczami. Może mi się wydawało, nie chcę wyciągać zbyt pochopnych wniosków. Zresztą do odtworzenia jest ten fragment. Być może nadmierna operacja słoneczna spowodowała taki odruch, ale takie miałem wrażenie, że zaczął słuchać nieco bardziej uważnie i szybciej mrugać oczami, tym bardziej, że wypowiedzi pana prezydenta mogły dla pana Błaszczaka zacząć padać wątki dość oryginalne i nieoczekiwane. Co się stało? Nie wiemy, co się stało. Nie wiemy, z kim rozmawiał pan Andrzej Duda, kto do niego zadzwonił, z kim odbył jakieś konsultacje. A może po prostu pan Andrzej Duda zaczął zauważać, jakiego państwa zaczyna być głową. Albo jakim zaczyna być państwo, którego on jest głową. On ma takie europejsko-amerykańskie ambicje i aspiracje. On bardzo chciałby być równy Macronowi, Bidenowi. No Bidenowi może nie, bo raczej Trumpowi. No, ale Trumpa już nie ma w polityce, więc to się jakoś tam montuje. No bardzo by chciał być takim właśnie mężem stanu, tymczasem tu no Pełna Białoruś w niektórych momentach. I być może zaczęło to panu Andrzejowi Dudzie tak najnormalniej w świecie po prostu przeszkadzać i postanowił, że coś z tym musi zrobić. Może tak właśnie było. Nie znamy tych motywów i nieprędko się ich dowiemy. Ale nie lekceważmy tego gestu pana prezydenta Andrzeja Dudy i go nie deprecjonujmy, bo być może się okaże, że to jest właściwie jedyna <laughs> metoda, jedyny ratunek przed tym potworkiem prawnym, który się próbuje w polski system prawny wkomponować. Być może wystarczy tych wszystkich głosów w Sejmie, kiedy ustawa wróci z Senatu, bo tam większość do przyjęcia ustawy, raczej do odrzucenia poprawek senackich będzie potrzebna większa niż w tej chwili, ale w ciągu 30 dni konfederatów na pewno da się złamać, albo przekonać, albo przekupić, albo zrobić z nimi cokolwiek innego. Nie twierdzę, że tak będzie, bo może to twarde chłopy i nie pozwolą sobie na to, ale no, moja wiara w to jest raczej omdlewająca. I być może ten prezydencki gest, to weto, będzie jedynym sposobem na to, żeby to zatrzymać. Ulica nie pomoże. Miejmy tego świadomość. Z ulicą władza już nauczyła się sobie radzić. Ja pamiętam, bo byłem wtedy na ulicy, październik i listopad, kiedy były nas tam setki tysięcy w obronie praw kobiet. Przeczekali. To jest sposób tej władzy na każdą ulicę. Przeczekać. I to się udało. Tymczasem chyba najbardziej restrykcyjne prawo dotyczące praw prokreacyjnych w Europie, w Polsce funkcjonuje w najlepsze. Nic się nie wydarzyło mimo tych setek tysięcy na ulicach. Tak więc ulica nie pomoże. Tu trzeba liczyć na jakieś polityczne rozwiązanie. I pan prezydent Andrzej Duda być może wpisuje się w taki właśnie plan. Być może rzeczywiście zamierza tę ustawę zawetować. Ale też nie róbmy z niego męża stanu w związku z tym. Pan Andrzej Duda nie bronił tych wszystkich praw, które w tej chwili ma na ustach. On często podkreśla, że jest przywiązany do konstytucji. Jego przywiązanie jest legendarne, tylko to jest bardzo ponura legenda. I pamiętamy takie chwile w jego prezydenturze, kiedy postępował z konstytucją podle, a w każdym razie bardzo nieelegancko. Więc te jego zapowiedzi dotyczące konstytucji w tej chwili brzmią cokolwiek mało wiarygodnie. Ja pamiętam 2015-16 rok. Ja sobie nie krzywduję, mnie z pracy nikt nie wyrzucał, sam sobie z niej odszedłem, ale znam dziesiątki kolegów, a może i setki, którym nie dano tego wyboru i wylecieli jednego wiosennego dnia na Plac Powstańców albo na Jasną. Zależy, do której windy było wtedy bliżej. Nikt im żadnego wyboru nie dał i za nimi się pan prezydent wtedy nie ujmował. Nie mówił niczego o tym, że łamie się wolność słowa, że łamie się dziennikarskie kręgosłupy, wyrzuca ludzi za rzetelną robotę. Wtedy na ten temat nie było ani słowa. Więc znów te wszystkie starania pana prezydenta brzmią, raczej wyglądają cokolwiek mało wiarygodnie. Ale chyba innego wyjścia specjalnie nie mamy, jak tylko dokładnie się przyglądać temu, co pan prezydent w tej sprawie szykuje i co zamierza zrobić.
Nie róbmy z niego męża stanu także dlatego, że no, jest kilka takich sygnałów bardzo świeżo w naszej pamięci, które pokazują pana prezydenta jako człowieka, który nie bardzo rozumie chyba istotę funkcji, którą pełni. To, co zrobił z panem Gowinem, no nie przypomina w ani jednym miejscu zachowania męża stanu. Rugał tego wicepremiera w końcu rządu publicznie. Coś tam zapowiadał, że nie zamierza spotykać się z nim w cztery oczy, bo nie bardzo wie, kim on jest. Jakby to miało jakiekolwiek znaczenie. Jest pan głową państwa, panie Andrzeju. Prezydentem. Ma pan obowiązek z szacunkiem się do tego człowieka odnosić, bo on ma swoje poglądy polityczne, ma do nich pełne prawo. A pan nie może w tak czytelny sposób pokazywać, po czyjej stronie pan jest i czyje pan zamierza respektować polityczne i społeczne widzimisię. Chociaż uczciwie dodajmy, że pan prezydent Andrzej Duda dość dawno temu już nam wszystkim zapowiedział otwartym tekstem, że nie jest prezydentem wszystkich Polaków. To jest właściwie cytat z pana prezydenta. Pozostaje nam czekać i przyglądać się temu, co pan prezydent zamierza wyciągnąć jako wniosek, jako konsekwencję z tych swoich zapowiedzi wygłoszonych 15 sierpnia. Obawiam się bowiem, że to może mieć finał jeszcze inny. Pan prezydent nie zawetuje tej ustawy i to nie jest zapowiedź weta. To jest zapowiedź innego manewru, bardzo wygodnego dla głowy państwa. Po prostu skieruje tę ustawę do Trybunału Konstytucyjnego. A tam pani Julia Przyłębska powie: panie prezydencie, wszystko jest w najlepszym porządku. Ta ustawa jest całkowicie zgodna z konstytucją. No to wtedy pan Andrzej powie: no kochani, obiecałem, że będę bronił konstytucji, no to i bronię. Ta ustawa jest zgodna z konstytucją, tak orzekły autorytety prawne, które wysłaliśmy do Trybunału Konstytucyjnego. No to jakie ja mam wyjście? No muszę ją podpisać, bo jest zgodna z polską konstytucją, a polska konstytucja jest naczelnym prawem regulującym stosunki społeczne w Polsce. Powtarzamy to od dawna, my jako Zjednoczona Prawica. A przecież pan Andrzej jest członkiem Zjednoczonej Prawicy, jest jej częścią. No to innego wyjścia nie ma. Może tak być? Może tak być. 30 dni tych senackich co najmniej poczekamy na to, aby się dowiedzieć, jaka była myśl, a potem jaka wola pana prezydenta. Tak czy inaczej, przyglądając się temu precyzyjnie i uważnie, dmuchajmy i chuchajmy na odwagę pana prezydenta. To są chwile ulotne jak ważki. Miejmy coś do zachowania w pamięci. Dziękuję, że wpadliście, że byliście, że wysłuchaliście. Jeżeli macie inne zdanie, dajcie znać. Porozmawiajmy, podyskutujmy. Chcemy się w waszej pamięci zachować jak najdłużej. Bardzo dziękuję za wsparcie. Ilekroć się o nie odzywamy, ilekroć o nim przypominamy, tylekroć reagujecie na to. Mam wielki podziw dla was. Wierzcie mi, że nie jest mi łatwo co jakiś czas o to wszystko się zwracać, ale tak kiełkuje we mnie i dojrzewa przekonanie, że to rozumiecie. Naprawdę dobrze jest wiedzieć, że ma się po swojej stronie tak dobrych znajomych. Wszystkiego dobrego i szerokości.